Nowa przepotężna modyfikacja, która zmieni i zrewolucjonizuje nagrywanie Minecrafta. XRaxenikk z włamem na Discorda przez wirusa, którego pobrał, by być lepszym na anarchii, oraz krótko o Afiku. Witajcie, ja jestem cpotwór, ponownie w community minecraftowym sporo się dzieje, mamy o czym porozmawiać, także bez większego przedłużania zapraszam was na ten materiał, oczywiście ze standardowym zestawem suba oraz łapki, ponieważ dalej ponad 70% osób nie subskrybuje tego kanału.
Ale moment, wyobraź sobie, że ktoś nagle wchodzi ci do pokoju, a ty masz otwarte wszystkie swoje prywatne zakładki z przypałowymi zdjęciami kotów.
Wchodzi, a
Co robisz? Sytuacja wydaje się wręcz nie do odratowania, ale z pomocą przychodzi Panic Button w Operze GX. Jednym kliknięciem ukrywasz wszystkie karty, dzięki czemu nikt nie zobaczy, co robisz i co przeglądasz. To idealne rozwiązanie, jeśli chcesz zachować swoje tajemnice, a jak znudziłeś się po prostu przeglądaniem internetu, to sprawdź GX Games, czyli stronę, gdzie znajdziesz mnóstwo darmowych gier, które możesz odpalić w każdej chwili. Dla młodszych widzów to idealne miejsce do odkrywania nowych, trendujących tytułów, a dla starszych to powrót do nostalgicznych czasów, kiedy grało się jeszcze na wyspie gier. Niezależnie od wieku, zawsze znajdziesz coś dla siebie, bratku. Opera GX daje Ci również pełną kontrolę nad wyglądem i dźwiękami Twojej przeglądarki. Dzięki nowym modom możesz zmienić dźwięki tapety i wiele więcej. Na przykład na taką jak ja mam, z motywem Sigmy i Gigachada. Każdy tak naprawdę może stworzyć swoją unikalną przeglądarkę, która będzie wyglądała dokładnie tak, jak tylko sobie wymarzysz. A teraz moja ulubiona funkcja w Operze GX, z której korzystam na co dzień, czyli możliwość odłączenia okien wideo i możliwość umieszczenia go w oddzielnym ruchomym okienku, co naprawdę ułatwia mi życie i sprawia, że przeglądanie neta, pracowanie jest po prostu przyjemniejsze. Jeśli jeszcze nie masz Opery GX, teraz jest najlepszy moment, żeby ją pobrać. Kliknij link poniżej i przekonaj się sam, jak te funkcje mogą ułatwić Ci życie. Do zobaczenia w Operze GX.
A zacząć należałoby od powrotu bardzo niespodziewanego, a mianowicie na swój kanał po blisko 3 latach wrócił wyjadacz minecraftowy i giga kozacki budowniczy, czyli Inareq. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się, parę dni temu dodał on materiał z ponad 25 najlepszymi build hackami w Minecrafcie 1.21. Ogólnie miło widzieć, że kolejny youtuber ze starej gwardii minecraftowej powraca i jestem ciekaw, czy będzie więcej treści od niego, czy będzie on przede wszystkim regularny, czy jest to taki, wiecie, pojedynczy strzał. Sam materiał bardzo ciekawy, najbardziej podobał mi się build hack z głową wielbłąda, ale nie ma co wam spoilerować, sami będziecie mogli sobie zobaczyć. Jeżeli mówimy już o filmach minecraftowych, które pojawiły się w Polsce, na pewno dobrze pamiętacie filmy na kanale Bambików, czyli youtuberów fortnite'owych, którzy zdecydowali się kręcić również Minecrafta. Między innymi na dwóch ich ostatnich filmach występowała ekipa Rapy. Tym razem natomiast nagrali oni podłogę to lawę w Minecrafcie z tymi pionowymi słupami z Bedrocka. Oczywiście cały motyw i pomysł na ten odcinek jest wzięty od Chipikla, od którego większość polskich twórców teraz czerpie inspirację do swoich filmów, także tak naprawdę nawet nie oglądając jego filmów mogliście jego filmy widzieć. <laughs> Natomiast sam w sobie film Bambików bardzo zabawny i widać, że ekipa bardzo fajnie się przy tym bawiła.
Dziad, Gocka! Mam trójząb!
O, dawaj, rzuć, rzuć, rzuć matka, rzuć matka! A, spycha! Ała, podpalił mnie!
No nie jest najlepiej, ci powiem. <laughs> Jezus, jaka to jest tragedia.
A motyw dodania lawy do tych słupów jeszcze bardziej dodał całej pikanterii odcinkowi. Parę odcinków temu mówiłem wam również o tym, że ponownie powrócił legendarny projekt DROP SMP, na którym m.in. ja kiedyś grałem. Natomiast teraz wrócił on w nowym składzie. Nie znaliśmy jeszcze wtedy wszystkich członków, w tym momencie są oni już znani, ponieważ nowe materiały z Dropa pojawiły się m.in. u Kenziego, u TheQuby oraz u Serwka. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkich członków, znalazł się tam m.in. Fazi, część ekipy El Cartel, czyli Krofix i Stefanek, youtuber Sigu, Asasinek czy Reku. Ciekaw jestem, jak to wszystko wyjdzie. Póki co zaczyna się dosyć standardowo, każdy się stakuje, próbuje zdominować, czy to Kenzi próbując być najpotężniejszym władcą na DROP SMP, czy to Serwek, który został tak naprawdę celem dla wszystkich na dropie, czy to TheQuba, który spędził ileś tam godzin w bazie swojego wroga i tak, tym wrogiem był Felipeza. Ciekaw jestem kolejnych produkcji z dropa, czym twórcy nas zaskoczą. Czas pokaże, na pewno będę was o tym informował. Poinformować wypadałoby was również o Zenciaku, ponieważ ostatnio zalicza coraz więcej odklejek. Sytuacja z Jamies Jakubem czy Peterem, o których wspominałem we wcześniejszych materiałach, najwidoczniej dalej go nic nie nauczyła i ponownie odpierdziela, tym razem clickbaitując swoich widzów na miniaturkę z iShowSpeedem, o którym jak wiemy parę dni temu było jeszcze mocno głośno za sprawą tego, że grał z Kai Cenatem w Minecrafta na żywo. Natomiast co najgorsze, w filmie Zenciaka nie pojawia się nic związane z iShowSpeedem, a tytuł tego filmu to po prostu ten streamer używał cheatów na jego serwerze na live. I tak chodzi tu o jakiegoś randoma, a nie o samego Speeda. Miniaturka jawnie wprowadza odbiorców w błąd. Jest to kolejny fikołek Zenciaka w tak krótkim czasie. Także zdecydowanie czerwona kartka dla niego i serio, naprawdę nie rozumiem, co jest trudnego w tym, by wreszcie ogarnąć ten aspekt na swoim kanale. Masz 200 tysięcy subskrypcji. Jak można tak olewczo podchodzić do swoich widzów i robić z nich idiotów? Nie wiem, kiedy wreszcie to do ciebie dotrze. Cały czas liczę na to, że jesteś w stanie to poprawić. No ale dobrze, zostawmy już temat Zenciaka, ale przejdźmy do czegoś równie ciekawego, a mianowicie do zawirusowanej modyfikacji, którą pobrał XRAxenikk. Słuchajcie, całość brzmi kuriozalnie, ale od początku. XRAxenikk pobrał modyfikację, która rzekomo miała blokować wsadzanie itemów do item frame'a na serwerze Anarchia GG. No jest to giga OP, ponieważ często zdarza się tak, że na przykład nasz miecz nam wpadnie do item frame'a, nie mamy jak się obronić, nie dość, że zdedamy, albo nawet jak nie, no to stracimy swój miecz, bądź jakiś cenny item. I trapy z item frame'ami były bardzo trudne dla twórców, którzy tepali się na live'ach do swoich oponentów. Raxen pobrał takową modyfikację.
Zanim go pobrałem, przeskanowałem go, wiecie, WirusTotalem i kilkoma innymi antywirusami, które nie pokazały nic podejrzanego, więc pobrałem. Wszystko super działało, a później napisałem do kumpla, który poszedł sprawdzić tego moda z dobrym programistą, dobrym programem. Okazało się, że w modzie tak naprawdę Był plik, który tworzył i zapisywał wszystkie moje pliki na komputerze, o czym jeszcze nie wiedziałem. Od razu po tej informacji dla bezpieczeństwa zrobiłem formata i 25 sierpnia, czyli właśnie dzisiaj, o godzinie 13, włamali mi się na konto. Nie ukradli, ale weszli i zaczęli wysyłać dziwne wiadomości do ludzi na PW i pingować wszystkie jakby osoby na moim Discordzie dla widzów i promować moda, który tak naprawdę jest wirusem. I jeszcze jedna rzecz, że to, co było wszystko wysyłane z mojego konta, to nie byłem ja.
Jak mówi, zeskanował sobie komputer i nic nie wykryło. Następnie wysłał natomiast do kolegi informatyka i dopiero ten odkrył, że były tam 3 wirusy. Przez co stracił dostęp do swojego Discorda i jego konto zostało zhakowane, zaczął wysyłać dziwne wiadomości, między innymi z zaproszeniem do serwera Discord, z którego pobrał ową modyfikację. I teraz każdy jego widz, który to pobrał, najprawdopodobniej ma tego samego wirusa. Dlatego apel do tych wszystkich osób, sformatujcie sobie komputery jak najszybciej, bo tak naprawdę nie wiecie, co żeście dokładnie pobrali. I uważajcie na tego typu pliki, bo serio mogą one narobić problemów na waszym komputerze. Sam wiem coś o tym, bo blisko 2 lata temu straciłem w ten sposób swój kanał, pobierając jakieś dziadostwo, także uczulam was na to, żebyście uważali. Było o tej negatywnej stronie modyfikacji, a teraz porozmawiajmy o modzie, który nie dość, że zastąpi nam replay moda, to jeszcze zrewolucjonizuje nagrywanie Minecrafta. Co mam na myśli? Modyfikacja nazywa się Flashback i tak naprawdę za granicą stała się teraz ogromnie popularna za sprawą filmu MogSwampa. Jakbym miał jak najkrócej w pigułce powiedzieć, czym to jest, jest to ulepszona wersja replay moda, pozwalająca nam robić niesamowite ujęcia oraz bez problemu nagrywać Minecrafta na jeszcze wyższym poziomie. Replay Mod jest kozacką modyfikacją, która również umożliwia te rzeczy. W wielu aspektach jest ona mocno toporna i zdarzają się problemy.
This mod adds a new user interface to the game designed for grabbing beautiful cinematic shots.
Ta modyfikacja natomiast działa na innej zasadzie.
Replay Mod and Flashback are also different from a technical standpoint. Replay Mod essentially works by playing all packets sent to the client in order from when you first join the world, meaning if you have an 8-hour recording, the mod is forced to play through all 8 hours. This can cause some big loading times when trying to jump around in the timeline, especially when moving backwards. In contrast, Flashback Mod is capable of taking snapshots of the world at any point in time and then playing back from that, allowing you to navigate the timeline much more freely.
Jest zrobiona genialnie, patrząc aż po sam interfejs, przechodząc przez jej opcje oraz możliwości. Najlepsze jest to, że jest ona jeszcze we wczesnej fazie i co chwila dostaje nowe update'y. Zobaczcie, co m.in. MogSwamp pokazał u siebie związane z tą modyfikacją.
Like, you can actually keyframe your FOV to create amazing dolly zooms, which are such a cool and trippy effect. You can also keyframe camera shake, allowing you to create some incredibly realistic handheld looking footage.
I gorąco polecam każdemu twórcy, by zainteresował się tym tematem, jeżeli chce, by jego treści z Minecrafta weszły na jeszcze wyższy level. Sam na pewno będę się temu mocno przyglądał, ciekaw jestem, w jaką stronę to pójdzie i przede wszystkim jak odbije się to na filmach i treściach z Minecrafta. Bo tak naprawdę dostaliśmy gotowe, bezbłędne narzędzie. Serio, jaram się tym i jest to niesamowite. No dobra, Odwlekałem to, ale co do sprawy z Afikiem, miałem na ten materiał przygotowany zupełnie inny aspekt z nim związany. Chciałem poruszyć temat, że ponownie zaczął podwalać shortsy, tym razem od Dakaviusa, odwzorowując je 1 do 1.
O, diamenty. O nie, nie, Pimpek, Pimpek, nie, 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 nie. Szkielety? O shit, o shit. Nie, nie, proszę, Pimpek, nie, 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 nie pal się, nie pal się, żyj, żyj, żyj. Luz, luz. Nie będzie dobrze, będzie dobrze. Myk, dobra, jest, jest, dobra, teraz tylko proszę, żyj, żyj.
Natomiast oczekujecie pewnie ode mnie, że wypowiem się o sytuacji, która wokół niego ma obecnie miejsce. I od razu zaznaczam, cała ta afera jest dla mnie bardzo dziwna i nie czuję się kompetentny na tyle, by robić tutaj jakieś samosądy, czy na kimkolwiek wieszać psy. Tu chodzi o relację dwójki dzieciaków i jej szczątkowe fragmenty różnego pochodzenia, które trafiły do neta. Od takich spraw i ich wyjaśniania nie powinni być w pierwszej linii youtuberzy i jakieś randomowe osoby bawiące się w detektywów, a odpowiednie służby i organy do tego uprawnione i powołane. Tam to powinno trafić, co nieraz już podkreślałem, od momentu, gdy pierwszy raz dotarły do mnie te informacje. Dzbanem i swoistym idiotą jest każda osoba podpalająca się na wieść o tej sytuacji. I teraz tak, mógłbym zgrywać tutaj bohatera i iść za tłumem, ale działałbym wtedy po prostu wbrew sobie, więc będę przyglądał się tej całej aferze, ale to wszystko na obecną chwilę, co ode mnie możecie usłyszeć. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz hashtag to tyle, a przypnę ci serduszko. Trzymajcie się.